Witajcie, kochani. Dziś mamy dla Was historię, która dosłownie rozerwała internet na kawałki. Daniel Martyniuk, syn króla disco polo, Zenka Martyniuka, znów jest na ustach wszystkich. Jedno zdjęcie, które opublikował w sieci, wystarczyło, by wywołać prawdziwą lawinę plotek, spekulacji i komentarzy. Czy to możliwe, że Daniel znowu zostanie ojcem? Czy tajemnicza fotografia z bocianem to przypadek? Czy może subtelna zapowiedź kolejnego dziecka w rodzinie Martyniuków? Zostańcie ze mną do końca, bo szczegóły tej historii są naprawdę szokujące i, jak zawsze w przypadku Daniela, pełne emocji, nieporozumień i niespodzianek. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikony dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy! Daniel Martyniuk to postać, o której można by napisać książkę, i to w gatunku sensacyjnym. Syn legendarnego Zenka Martyniuka od lat nie schodzi z pierwszych stron portali plotkarskich. Burzliwe relacje, konflikty rodzinne, skandale z mediami i próby odbudowy wizerunku – wszystko to sprawiło, że życie Daniela stało się publicznym spektaklem. Ale od początku. Po wielu wzlotach i upadkach Daniel wreszcie wydawał się odnajdywać spokój u boku Faustyny, swojej dawnej miłości. Para wzięła ślub w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na egzotycznym Bali, z dala od mediów i błysku fleszy. Później zorganizowali wesele w Polsce, w tradycyjnym stylu, z rodziną, muzyką i uśmiechami. Wielu wierzyło wtedy, że młody Martyniuk w końcu dorósł i zamknął za sobą przeszłość. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku świat dowiedział się, że para spodziewa się dziecka. Narodziny syna Floriana miały być nowym początkiem, symbolem stabilizacji i rodzinnego szczęścia. Faustyna, jak wspominali znajomi, miała ogromny wpływ na Daniela. Uczyła go spokoju, odpowiedzialności i dystansu do mediów. Ale jak to często bywa w jego życiu, szczęście nie trwało długo. Jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku Daniel niespodziewanie ogłosił rozstanie. Na Instastory napisał: Doszliśmy do wniosku razem z Faustyną, że do siebie nie pasujemy i się rozstajemy. W szacunku i pokoju brzmiało to spokojnie, wręcz dojrzale, ale każdy, kto zna Daniela, wiedział, że cisza długo nie potrwa.
Kilka tygodni później doszło do kolejnego incydentu. Awantura na pokładzie samolotu, lądowanie w Nicei, interwencja policji. Media miały używanie, a Martyniuk znów stał się bohaterem pierwszych stron. Zapowiadał nawet, że nie pojawi się na chrzcie własnego syna, twierdząc, że wszyscy próbują zrobić z niego chorego psychicznie. Jednak ku zaskoczeniu wszystkich ostatecznie pojawił się na uroczystości. Zdjęcia z chrztu Floriana pokazały Daniela w towarzystwie rodziny i Faustyny, choć napięcie między nimi było wyczuwalne nawet na fotografiach. A co ciekawe, Zenek Martyniuk, dziadek małego Floriana, był wielkim nieobecnym. I właśnie wtedy, gdy wydawało się, że sytuacja zaczyna się uspokajać, Daniel wrzuca do sieci jedno zdjęcie, które dosłownie eksplodowało w komentarzach. Fotografia przedstawiała ceglaną wieżę z gniazdem bocianim na szczycie komina. Z pozoru nic niezwykłego. Ale fani Martyniuka doskonale wiedzą, że u niego nic nie dzieje się przypadkiem. To właśnie w taki sam sposób, symbolicznie, Daniel kilka lat temu zasugerował ciążę swojej żony Faustyny. Wtedy też wrzucił niewinne zdjęcie, a kilka dni później media potwierdziły radosną nowinę. Faustyna spodziewa się dziecka. Czy tym razem historia się powtarza? Czy to znów subtelny komunikat, że rodzina Martyniuków się powiększy? Komentarze pod zdjęciem mówią same za siebie. Daniel, znowu bocian? Czy to znaczy, że Faustyna znowu w ciąży? Nie wierzę, że to przypadek. Niektórzy uważają, że to może być tylko prowokacja, sposób na przyciągnięcie uwagi i ponowne rozgrzanie mediów. Inni twierdzą, że to może być jego sposób na ogłoszenie kolejnej ciąży, zanim zrobi to oficjalnie. I choć nie ma żadnego potwierdzenia ani od Daniela, ani od Faustyny, jedno jest pewne. Ta fotografia nie pojawiła się tam przypadkiem. Czy Daniel Martyniuk naprawdę znów zostanie ojcem? Czy bocianie gniazdo to zapowiedź nowego początku? Czy tylko prowokacja wobec mediów i internautów? Jedno zdjęcie wystarczyłoby znów rozgrzać emocje i przypomnieć, że nazwisko Martyniuk w Polsce nigdy nie znika na długo z nagłówków. A wy? Jak sądzicie? Czy Daniel rzeczywiście chciał coś ogłosić? Czy po prostu bawi się z mediami?
Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji. Czy waszym zdaniem to znak, że znowu zostanie ojcem? Jeśli chcecie być na bieżąco z najbardziej szokującymi historiami ze świata polskich gwiazd, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Bo w show biznesie jedno jest pewne. Nic nie dzieje się przypadkiem, a zwłaszcza kiedy w tle pojawia się bocian.
Nie zapomnij zasubskrybować.